Cześć Piotrek.
Witam.
Cześć.
Witam dzisiejszy dzień.
Piotrek, jesteś brudny od jedzenia. Spójrzcie, brudny.
Albo spaghetti jadłem. No.
Uważam, że ty jesteś jakimś nieślubnym, młodszym bratem Jakuba Pateckiego. Ja nie wiem, jak to jest możliwe. Dzisiaj jedziemy do 10 krajów. Chodźmy. Wyruszamy na podróż po Europie. Tak zwany Eurotrip. Mamy tutaj 10 kopert. Na te kraje mamy zadania. Ja nie wiem, co jest w tych kopertach. Piotrek też nie wie, co jest w tych kopertach. I wyruszamy. Wyruszamy w podróż. Cała ta nasza podróż to jest jedna wielka kolaboracja YouTube'a oraz TikToka.
Oraz ketchup.
Tak.
Nie no, jednak nie. Mogła to być wasza firma. No tak, musimy pojechać, proszę państwa, dwukami na Pragę Północ.
Ponieważ jedziemy dzisiaj do Pragi. No i jak wiemy, jest w Warszawie Praga Północ i w Pradze Północ też jest Praga Północ.
Tam jedziemy zawieźć do innej Pragi. Kurwa, jakie to jest dziwne.
Ej, możemy ogólnie ten kamień, możemy coś na nim napisać. Możemy wziąć jakiś większy kamień z Pragi Północ.
Może jakiś przekaz, może jakiś przekaz.
Jakiś przekaz i może ktoś go znajdzie. Może go rzucimy go gdzieś i ktoś go znajdzie.
O, to jest dobre. Kto go znajdzie?
Ten jest szczęśliwym znalazcą. Jak znajdziesz, to coś damy.
To.
Także widzimy się w Łatwobusie. Człowieku, ja takim autem, ja tak dawno nie jechałem.
Ale kurwa jazda.
To jest tak, walimy w tą kinię z tyłu i spierdamy. Nie będzie nas 10 dni, 10 dni nas nie będzie. No i panowie!
Pierwsze metry!
Jest szansa, że jak na przykład tak zapierd... kilka zegarków z Genewy, to nas będzie Interpol później ścigał.
Ja bym coś ukradł.
Słuchaj, jak kraść to miliony.
To Niemcom.
O, i Niemcom.
Niemcom okradniemy, kurwa, ze wszystkiego ich ojemy.
Diamencików, stary, mały diamencik kradniesz i jest wart tyle, co tyle złota.
Ej, dawaj, challenge, kto więcej ukradnie na wyjeździe.
Możemy ukraść panią policjantkę z tego skrzyżowania? Dzień dobry.
Hej, gdzie chcecie dojechać?
Jesteśmy złodziejami i przyjechaliśmy panią ukraść.
O kurde.
My sobie tutaj będziemy się zmieniać, prowadzić, a ty tam z tyłu możesz sobie kurwa imprezę rozkręcić, co nie?
No człowieku, będziecie... <laughs> Ale to jest zajebiste, no. Ja tu... A, ale to wypić nie możecie. Zajmę się tym sam.
Polska górą!
Miłość dla was! O, widzisz, serduszko pokazałem i mi też pokazały. Wielki głaz. Zaniesiemy ten głaz do...
Zawieziemy.
Zawieziemy go do Pragi. Z Pragi na północ.
Na północ Pragi.
O, to jest jeszcze lepsze. To jest dlaczego tak nie powiedziałem w TikToku, a to jest lepsze.
Na tym TikToku powiesz, że jest kamień, jedziemy na Pragę na północ.
No, no. No, to jest genialne.
Żeby dać tam kamień z Pragi północ.
No, dużo lepsze. No, dużo lepsze.
Napiszemy coś na tym kamieniu. Wymyślimy, co będzie w zamian za to, że ktoś znajdzie ten kamień na Pradze północ.
No, więc zapraszamy do Pragi.
Zapraszamy do Pragi na północ.
Ten kamień, proszę państwa, jeszcze dzisiejszego dnia znajdzie się w Pradze na północy.
Nie no, mamy kurwa taką furę, chłopie. Ja pierdolę, mamy taki samochód, mamy taką furmanę, człowieku.
Z Bogiem?
Jedziemy, proszę państwa, Praga! 6:32, spójrzcie. 6:32. Będziemy o 23:43. Dropimy kamień, kamulec. Jutro rano i ruszamy z zadaniem albo nie zadaniem. Nie wiem jeszcze. W ogóle jeszcze musimy zatankować. Mamy diesla, żebyśmy tylko nie wylali benzyny przez przypadek.
Poczułem, że gaz nie gazuje tak jak powinien. Tak leciutko. Podniosłem się stąd, tutaj i zobaczyłem, że się świeci serwis. Ja chciałem tylko powiedzieć, że przejechaliśmy jakieś 250 km dopiero.
Ale czy to taki problem? <laughs> Nie, ale...
Nie, stary, w ogóle to nie jest żaden problem.
Nie, ale przysięgam, że my tą furą ciągle jeździliśmy, jak był serwis i jest luz. Bo co może się stać w najgorszym wypadku? Bo to nie jest taki nagły serwis, tak? To jest...
Tak, nie, to nie jest ten serwis, co się robi co ileś kilometrów, tylko to jest taki... To jest taki, że on wyskoczył, ale chuj wie dlaczego.
Ja pierdolę, stary, wydałem kurwa 4000 u mechanika. Powiedział, to jest strasznie dużo pieniędzy za samochód. No to mamy problem, bo to znaczy, że się rozjebało. No ale to właśnie ostatni raz pomogło włączenie i wyłączenie, więc jak będzie stacja, może stajmy, wyłączmy i spróbujmy jeszcze raz.
Tak zrobimy.
Dobra. Zrobimy tak. Pojedziemy pieszo.
To było, to oni jak wrzucili na komputer, to mieli właśnie to, że jest zepsuty ten przełącznik właśnie na świecę i tak dalej. No, nic nie poradzicie, wtedy pomogło nam to, że żeśmy się zatrzymali. Próbujcie jeszcze raz go odpalić, czy to się po prostu zgasi.
No właśnie taki jest plan. No.
Teraz nie ma nic.
No i naprawiony. Dziękujemy.
Nie ma kontrolek. Reset naprawił nam samochód, przynajmniej na chwilę. Tak?
Czyli mechanikami możemy się nazwać.
Znaczy naprawiliśmy samochód.
Więc proszę Państwa, jeżeli macie psuty samochód, to nie słuchajcie tych bzdur, żeby iść do mechanika, tylko po prostu go wyłączcie i włączcie. Media chcą wam wmówić, że są problemy z samochodami. W ogóle nie trzeba wlewać ani benzyny, ani oleju napędowego, tylko po prostu głaszczesz samochód i go prosisz, żeby jechał i on wtedy jedzie. Teraz widać taka przebita za 2 <laughs> godziny, jak stoimy na jakimś postoju, tak, tak, no.
Dymi się z klapy. Widziałeś kota?
O kur... prowadzi? Ja proszę Państwa.
O pierwszym kocie, który prowadził samochód.
Czy to jest bezpieczne w ogóle?
No właśnie.
I czy on jest trzeźwy? Ej, w ogóle wiesz, zacząłem kminić, czy nie spać cały wyjazd w wanie w ogóle, bo kurde, mamy materac. Możecie zobaczyć, gdzie będę dzisiaj spał prawdopodobnie. Proszę Państwa, o tutaj jest moje łóżko. Nie no, ale to wygląda sympatycznie. Tutaj z kamieniem sobie będziemy spali razem. Nie, serio, co o tym uważacie? Człowieku, jak w luksusie, to w ogóle można to wynajmować, człowieku. I jeszcze drabina w gratisie.
Śpimy dzisiaj normalnie.
Ja śpię w wanie! Ja śpię w wanie, <laughs> stary, to jest bez sensu. Ja mam w dupie. Ja jestem biednym studentem, którego zaraz wyrzucą ze studiów. Muszę spać w wanie. Proszę Państwa, złamałem palce.
Stary, ale dlaczego ja wchodzę do samochodu, <laughs> zamykam drzwi, a on kurwa krzyczy nagle i mówi otwórz, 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 ja otwieram, on mówi kurwa zamykam palce, no nie, no i co?
No bo złapałem, stary, ale jak to, kurwa, ale nie mogę zgiąć środkowego. Próbuję, ale czekajcie, niech kości się zrosną. Ale ogólnie, stary, ale dziwne uczucie, tak jak w filmie, stary, że wiesz, że siedzisz i nagle takie uczucie, że wiesz, że coś się stało, jest alarm i mówię, o kur...
Ale one się zamknęły faktycznie.
Zamknąłem się na full. Stary, ja tak myślę, ja pierdzielę. O, dobra. Nie, nie są złamane, luz jest. Dobra, możemy jechać dalej. Złamany nie jest, ale nie wiem, czy coś w nerwach, stary, bo zaczął mnie boleć od spodu.
Nie, nie jest złamany. A jesteś zdenerwowany?
Nie.
Nie, to nerwy są git.
A.
A dzień dobry, miłego wieczoru. W sensie, do widzenia. Kupiliśmy świecę do samochodu. Możemy je spróbować włożyć. Trzymaj. Próbujemy. To są... Co?
Gdzie jesteśmy, panowie?
Jesteśmy w Pradze. Powiem ci tak, patrząc na mapę, nie jesteśmy na Pradze Północ. Praga Północ będzie gdzieś tutaj.
Będzie trzeba tam pojechać jutro.
Tak, zadanie otworzymy w hotelu. Numer rejestracyjny, proszę pana.
Gra się rozpoczęła.
D1.
Gramy szaszki?
Twój ruch. Ja jestem dobry w szachy.
Szach.
Kurwa, co odjeb...
Kurwa mać.
Nie jestem przyzwyczajony do takich luksusów. O, proszę państwa, czy nie... Wódkę nam przynieść, nie wierzę.
Ty daj się trochę, kurwa.
Nie, Łukasz.
Ja już mam swoje miejsce.
Dawaj, Łukasz, grasz z nami, kurwa, wszyscy gramy.
Stary, się muszę schować w wannie. Ten, kto wygrywa, idzie tam.
No tak.
No.
No to dawajcie.
Tak?
No.
No.
Raz.
3, 4. Ja pierdolę.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Zaczynaliśmy od zera.
Pracownicy! Stary, nie, nie.
Dziś robimy melanż w dużej sypialni.
Stary! Nie, stary, pracownicy mają najlepiej zawsze u nas. U nas w firmie pracownicy zawsze mają najlepsze łoże, najlepsze jedzenie, najlepsze kobiety, najlepszy alkohol. Państwa, właśnie jesteśmy w trakcie nagrywania wstępu do filmu graficznego. Mamy też kopertę pod tytułem Czechy. I zobaczymy, czy jakieś zadanie czeka nas w Czechach. Czyli oprócz zostawienia kamienia jest szansa, że coś się stanie.
Coś się stanie. Nie mogę się doczekać challenge'u na jutro. Nie wierzę w to druga w nocy, ledwo żyjemy, ale challenge wiedzie.
Tak, musicie pobrać Tindera i namówić osobę, która się z wami sparuje, żeby zrobiła wam jedzenie.
No super. Musimy napisać tak. Gra się rozpoczęła. Wiesz, Łukasz, ile mamy meczy? 2.
Stary!
A jedna jest we mnie zakochana. A ja w niej.
Stary, ale patrz, już na mnie działa. Czeskie śniadanie, proszę państwa. Możemy w ogóle też wam wrzucać coś takiego, że jak jemy gdzieś i wrzucać w ogóle od razu ten screena z Google Mapsa i że sobie tutaj siedzimy i sobie jemy właśnie.
To ocena. No.
Nie no stary, mówisz, że jesteśmy duetem youtuberów podróżujących po Europie i poprzez Tindera lubimy zapoznawać się z nowymi osobami.
No tak.
Proszę państwa, upgrade'ujemy naszego Tindera.
Mhm.
Dodajemy świeżą fotkę dzisiaj, żeby nie pomyśleli, że wczoraj to jakieś boty, bo te fotki są podobne.
Tak. Tak.
Z Polski chłopaki wesołe. Starałem się napisać jak najbardziej tak, teraz oczywiście bronię się, że po prostu mój angielski jest mega dobry, ale napisałem takim troszkę prostszym, nie? Takim troszkę prostszym, żeby po prostu każdy zrozumiał, tak? Napisałem: hey, we are YouTube duo from Poland traveling across Europe by cute bus. Haha. We would like to eat something done by you. Cheers.
A to nie wiem.
Cheers, hope to meet with you. I chłopie kotek Zjedliśmy pyszne śniadanko, bardzo dziękujemy restauracji Moje Miasto za to, że ugościła nas, ponieważ na naszej całej wycieczce, oprócz zadań, które mamy w kopertach, mamy też zadania TikTokowe. I jedziemy wykonać właśnie zadanie TikTokowe w oczekiwaniu na to, aż nasze zadanie Tinderowe zostanie... O, telefon już wyłączyłem, bo mi się coś zaczął zwieszać. iPhone 15 Pro Max, polecam serdecznie każdemu. Jedziemy na Pragę Północ, dokładnie w dzielnicę Praga 7 i tam jest jakiś monumental coś tam.
Proszę państwa, tromba bomba prowadzi samochód kompletnie pijany, nie wierzę w to.
Odpowiedzialny kierowca.
Niestety będę musiał zadzwonić na policję. Dzień dobry, panie komendancie.
Widzicie to miejsce? To jest backstage TikToka. To jest backstage TikToka. Tutaj, proszę państwa, dzieją się niesamowite rzeczy. Spójrzcie na to, spójrzcie na to. To jest mikrofon. Patrz, patrz to. Jeb swój mikrofon. Spójrzcie na żabę. Tam jest żaba i pod tą żabą coś będzie.
Proszę państwa. Proszę państwa. Kurwa, to wszystko. Proszę państwa. Proszę państwa. Bo pociągniemy siebie za sobą.
Nie róbcie tego w domu. Jeżeli macie taką skarpę w domu, nie róbcie tego. Nikt nas nie chce.
Na Tinderze?
Nikt nas nie chce, stary.
No mówiłem ci, stary, no.
Może robimy nagą sesję.
To będzie jeszcze gorzej.
Jedna dziewczyna nam odpisała. Hello, I happen to work in restaurant.
O!
We could come to your restaurant. Ale byśmy grę wtedy.
Idealnie, stary.
Chłopie.
Restauracji.
Wysłała nam adres restauracji. To jest,
Tak?
jak to się nazywa?
Zesłanie.
Opatrzność Boża.
Kupmy jej kwiaty.
Kupmy.
Kupmy jej kwiaty, to będzie fajne.
Yo, what's up? Why you stopping me?
Did you drink alcohol today?
No, I swear. You can check me.
Oh shit.
Dobra, ale ty dajesz. Ja kupiłem, ty dajesz.
No dobra.
Trzymaj.
Ja bardzo chętnie.
Godzinę stąd jest ta restauracja.
O chuj. No miłość nie wybiera, no.
No jedziemy.
Tak, ale... A to jest w stronę Niemiec, czy nie?
Mamy... Nie.
Nie?
Nie.
Co ty dupisz? O chuj.
Może to nie jest ta, to jest pod całą Polską już, kur...
Nie no.
Hradec Králové.
To ona nawet nie jest... A ty nie ustawiałeś 2 km stąd, to co ona?
Hades...
Uuu, to daleko.
Pod refrena Husa Hradec Králové.
Dobra, jak ona z nas bekę robi, ona tam nawet nie jest? No nie ma za więcej opcji chyba w repertuarze dzisiejszym.
Chyba nie mamy wyboru.
Nie, na zimnym.
Ale dojeba! Proszę Państwa, jesteśmy w miejscowości Hradec Králové. Jak widzicie, jest tutaj bardzo pięknie. Pokaż, pokaż, jak to jest pięknie. Nadjeżdżając tutaj, wjechaliśmy taką uliczką, że troszkę z dołu i nam się wynurzał ten rynek i stwierdziliśmy, że zajebiście, że tu przyjechaliśmy. Jednej niewiaście, która pracuje w pobliskiej restauracji, wręczymy kwiaty oraz zaprosimy ją do wspólnej wieczerzy i zapytamy, poprosimy, żeby ugotowała nam coś, co jest najlepsze w menu. Nie będziemy wiedzieli, co to jest.
Ja muszę chyba jakiś po angielsku coś przygotować. You have beautiful eyes?
Może coś takiego, nie wiem, co mam powiedzieć, stary, nie wiem. A ja jak zawsze jestem rzucany na miny, dlaczego to ja noszę?
Hello, can we help? Of course. We are here to sit and eat. I saw Natalie there.
Mm-hmm.
Yeah. Could you ask her to come here?
Yeah, of course.
Perfect. Thank you very much.
O kurwa, no i co ja Stary, ja.
Co się dzieje?
No ja ją widziałem, stary. To jest ta dziewczyna.
To co ja mam powiedzieć, bo ja mam.
Mówimy, że chcemy zjeść co, że nie chcemy nic z menu?
A co z kwiatami? Co z kwiatami?
No dajesz jej. Teraz jest tej.
Jest giga dziwnie, posłuchaj mnie, ja walę 4 piwa zaraz, żeby uspokoić się z tej sytuacji, bo to jest niepoważne, stary.
Dwa razy zaprosiliśmy już naszą randkę i ona nas olewa, ale widziałem ją za barem. A ja ją widziałem za barem, bo ja z nią pisałem i widziałem. W sensie, no, z was wszystkich widziałem te zdjęcia, nie wiem, pokazałem wam po prostu, ale widziałem, patrzyłem się, więc już zapamiętałem twarz.
Ale co, nie chce przyjść, czy co?
Albo nas olewa. Stary, ja nie wiem, ale wydaje mi się, że mogliśmy odstraszyć.
I told her to come, but she said she doesn't want to come because she's shy, shy and she's working right now.
There
She's working.
So
She's shy.
is nothing about this. We just came like 150 kilometers from Prague.
Nie no. Nie no, może jak nie chce, to nie no.
So maybe.
We are like,
just for her.
Yes.
Yeah.
yes, yes.
Just for her.
Yes.
And why is the reason?
We have a challenge.
Because we want to meet people. We are
Yes, we have flowers.
really, really.
We are YouTubers in Poland and we had a challenge to meet somebody and eat with them and give them flowers, something like that.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And we wanted to give it to Natalie, but if she's shy, it's alright.
Oh, I will talk to her and I will just tell her to come.
Okay. Okay.
Just talk to the, just.
Thank you, thank you. Stary, umawiasz się na randkę z Tindera, nagle przychodzi trzech chłopa z kamerą. No ja też bym nie był zadowolony.
Hello.
O mój Boże. Okay.
You can sit here. You can sit here. That's fine.
Vanessa, bye.
<laughs>
To?
She doesn't speak English very well.
Yeah.
She used Google.
That's no problem. We are traveling across the Europe and we had a challenge from our friend that we have to meet that woman can serve us food. And you're working in a restaurant, so it's like perfect scenario because
Perfect scenario.
Yeah. Okay. Yeah.
we can order something from the restaurant which you're working for.
Mm-hmm.
So that's a perfect scenario for us.
Mm-hmm.
Ah, because we have a gift.
We have a gift for you to make you smile, yeah?
For you.
O mój Boże. Thank you.
To make you
Okay.
No, prostě.
smile, to make your day better, and it is beautiful city.
Oh, thank you.
She's asking if you're gonna eat.
Yes.
Yes, of course.
Yeah.
And we want to order something.
Okay.
We doesn't want to look at the menu. We just wanted to order something.
Like, is it like a surprise, something like this
What's the best? What's the best here?
Yeah.
from the.
Okay.
What's the best here? What's the best here?
Okay.
Okay, and have your flowers, of course.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Take them! Jesteśmy w restauracji Potrefena Husa w miejscowości Hradec Králové i tutaj będziemy jedli i przy okazji wykonywali swoje zadanie.
Grałem w kamień papier nożyce, o to kto płaci. 3, 4. Kurwa, nie. Nie, kurwa. Przecież to będzie drogi jak stary, trzy osoby. Kurwa. Przyjdą trzy dania i jedno oddamy do kuchni, żeby oszczędzić pieniądze w dzisiejszym dniu.
O, okej. And that's all? And that's all?
Thank you so much.
Perfect. Thank you very much.
Thank you. Damn. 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 No panowie, fryteczki.
<laughs> Pamiętaj, że ty później za to płacisz.
No dobra, ja sobie zjem jak najwięcej <laughs> fryteczek dla wszystkich.
Zabieramy się do jedzenia.
Jakie dobre. Damn. Dobre fest, stary. To gdybym nie płacił, to teraz byłem najszczęśliwszym człowiekiem w życiu.
And it will be 1,301.
O, gracias.
Okay, thank you.
Gracias, kurwa. Ej, ty wszystko uwielbiasz.
Ambrozja. To jest przepyszne.
Piotrek zjadł tutaj 2,5 dania dzisiaj.
Jak już zapłaciłem, proszę państwa, to zjem, zaraz ten sosik wyliżę.
To wszystko jest najlepsze na świecie. Niemożliwe, że jeszcze zjesz kości.
Jest.
Eat?
Robię. Jest.
Thank you so
Okay, thank you.
Dzięki.
much.
Thank you.
Thank you so much. Thank you.
Thank you so much.
Bye. Thank you. Bye.
Have a great day.
Bye.
Obie na mnie leciały. Wiedziałem, że obie na mnie leciały. Praktycznie już byliśmy na randce.
Jedziemy właśnie już na Niemcy. Zaraz miniemy Pragę. Wracamy z naszej miejscowości, w której byliśmy odwiedzić naszą randkę z Tindera. Może nie była to typowa randka, ale zadanie zostało wykonane. Poznaliśmy dziewczynę, zrobiliśmy to, co do nas należało. Oczywiście dało się to zrobić lepiej, ale Piotrek nie miał dzisiaj humoru na podrywanie dziewczyn. Dlatego jedziemy w tym momencie do Lipska, na Niemcy. W Lipsku śpimy, ogarniamy temat, sprawdzamy, czy jest zadanie na Niemcy. I jutro wstajemy, jemy śniadanko, wyspani, wypoczęci. Jedziemy na Hanower. W Hanowerze odpierdolimy jeszcze jakąś głupotę pewnie. Młody musi 100 razy krzyknąć Polskę górą.
Polska góra.
Znaczy nie, <laughs> w sensie nie on, tylko ludzi. Musi namówić 100 osób, żeby krzyknęło Polska górą.
No a to łatwo pójdzie, stary, bo ja będę podchodził tak grzecznie, hello my friend. Ja bardzo dobrze mówię po niemiecku. Ich bin Peter, wie heißt du, Hund, breakfast, nie, kur...
Guten Morgen, guten Abend.
Witamy w kraju za naszą zachodnią granicą. Nasi sąsiedzi. Jutro, jak mawiał Kukon, jadę przez Hanower. No, później prosto. Także dzisiaj śpimy elegancko w Niemczech, Deutschland, Deutschland.
Nastroje są mieszane w tym momencie. Niektórzy są zmęczeni, niektórzy pełni sił. Ja stawiam się po grupie mniej silnej.
Mniej silnej.
Mimo to, że ja jako jedyny spałem.
Ja jeszcze idę biegać, jak dojdziemy do hotelu. Bo dzisiaj rano nie biegałem, bo nie było trochę czasu, bo się nie wyspaliśmy, ale
Nie, no jest dobry czas, panowie, jest dobry czas.
jeszcze dzisiaj przebieżka.
Pamiętajcie o tym, że dzisiaj jeszcze dostaniecie kopertę.
O ja Co, a jeszcze Tadek dzisiaj mówił, stary, że to był luz dzisiaj. A co dzisiaj będziemy musieli zrobić? Porwać Niemca pewnie. I go kur... Człowieku z tym sprzętem to wiesz. Patrz.
Kurwa, coś jest. Kurwa, policja!
Koperta Niemcy.
Zapowiada się niesamowicie. Co tym razem przyniesie nam?
Widzę, że jest coś napisane, więc...
No właśnie.
O kur...